W krótkim filmie z cyklu Czytanki na czasie Marcin Kozioł czyta fragment napisanej przez siebie książki Wombat Maksymilian i Królestwo Grzmiącego Smoka. Marcin Kozioł to 40-letni pisarz i podróżnik. Ma krótkie jasne włosy, lekko przypruszone siwizną na skroniach. Autor nosi mocno przystrzyżony zarost i duże okulary w brązowych oprawkach. Ma na sobie niebieską, kraciastą koszulę i ciemne szelki. W ręku trzyma egzemplarz książki. Wypowiada się stojąc na zielonym stoku na szlaku Orlich Gniazd. W tle znajduje się zamek Tenczyn w Rudnie. Podczas nagrania autor stoi w tym samym miejscu. Po przeczytaniu fragmentu prezentuje okładkę książki oraz jej zawartość. Książka ma miękką, żółtą okładkę z podobizną wombata, czyli futerkowego zwierzaka podobnego do świstaka. Wydanie jest bogato ilustrowane fotografiami i rysunkami. Na końcu filmu pojawia się czerwona plansza z białym napisem Ojce i Dziatki, festiwal dostępny dla każdego dziecka, logo festiwalu oraz logo Fundacji Czas Dzieci. Projekt dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Kultura Dostępna 2021.
Dzień dobry. Nazywam się Marcin Kozioł. Jestem pisarzem, autorem książek dla dzieci i młodzieży, ale także jestem podróżnikiem. Zazwyczaj podróżuję bardzo daleko. Na przykład wybieram się w podróż w Himalaje, no i tam rozgrywa się akcja wielu moich książek, w takich właśnie odległych, egzotycznych miejscach. Ale tak samo jak uwielbiam dalekie podróże, tak samo przepadam za odkrywaniem miejsc, które wcale nie są tak daleko. Na wyciągnięcie ręki wystarczy wyjechać z domu i w kilka godzin można znaleźć się w takim malowniczym miejscu, jak to właśnie, w którym dzisiaj jestem. Zamek Tenczyn w Rudnie, niedaleko Krakowa. To właśnie tutaj dzisiaj jestem razem z podróżnikiem Wombatem Maksymilianem, bohaterem cyklu książek, które napisałem, cyklu książek podróżniczych. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze nigdy o wombacie, najwyższy czas sprawdzić chociażby w wyszukiwarce internetowej. Wombaty istnieją naprawdę, nie zostały przeze mnie wymyślone. Wombat Maksymilian, znany podróżnik, odwiedził wiele niesamowitych miejsc, a o jego przygodach Napisałem serię książek i liczę na to, że razem z Wombatem wybierzecie się w wyprawę. Jedną z wielu, na przykład do Królestwa Grzmiącego Smoka. I za chwilę, moi drodzy, fragment tej właśnie książki na zachętę. Mam nadzieję, że razem z Wombatem i Zuzą, o niej też się zaraz dowiecie, przeżyjecie z nimi niezwykłe przygody w niezwykłym miejscu, blisko dachu świata. Moi drodzy, fragment książki otwieram na fragmencie i przenieśmy się do historii Wombata Maksymiliana. Moje przygody spisuje Zuza. To jest fragment listu Wombata. A to dlatego, że wombaty, choć są wszechstronnie uzdolnione, niezbyt dobrze radzą sobie z pisaniem, zwłaszcza po ludzku. Dorośli ludzie piszą sprawnie, ale rzadko znajdują z nami, z wombatami, wspólny język. Dlatego właśnie historię tę spisuje Zuza. Z doświadczenia wiem, że większość dzieci rozumie język zwierząt. Co o tym myślą ich rodzice? Zwykle nie wierzą, że to możliwe. A przecież niedawno sami byli dziećmi. Z upływem lat zupełnie zapominają o tym, jak spędzali całe wieczory na pogawędkach z psem albo kotem, a swoim pupilom dawali się wciągnąć w niejedną przygodę. Niektórym dorosłym udaje się ocalić w sobie coś z dziecka. To wystarczy, by niezależnie od wieku rozmawiać ze zwierzętami. Zuza niedawno skończyła 12 lat, więc jest już prawie dorosła, ale nadal doskonale mnie rozumie i tak już na pewno zostanie. Na dodatek świetnie pisze i to ona namówiła mnie, bym podzielił się z wami swoimi przygodami. Zuza to przyjaciółka zwierząt i podróżniczka. Wraz z rodzicami odkrywa nowe miejsca. Nasze szlaki szczęśliwie się skrzyżowały, a znajomość przerodziła się w przyjaźń. Ale o szczegółach towarzyszących temu niezwykłemu wydarzeniu opowiem innym razem, bo to dłuższa historia i zasługuje na więcej niż tylko wzmiankę. Nie mogę pominąć też roli, jaką odegrał tata. Tata Wombat, spisaniu moich przygód. Choć sam nigdy nie ośmielił się ruszyć w podróż, upodobał sobie książki o odległych zakątkach świata, upychał je przez lata w norkach, a mama przymykała oko na to, jej zdaniem niegroźne dziwactwo. Kiedy po powrocie do domu relacjonowałem swoje przygody, tata słuchał uważnie i nie mógł się nadziwić, ile wie o miejscach, do których dotarłem. Co chwila się wtrącał i opowiadał o roślinach, zwierzętach i zwyczajach ludzi. Jeśli czegoś nie był pewny, grzebał w stercie książek i już wszystko było jasne. Tacie wtórowała Zuza. Sypała wspomnieniami ze swoich podróży i ciekawostkami z książek. A przeczytała ich może nawet więcej niż tata. Żałowałem, że nie przykładałem się do nauki. Podczas podróży tak wielu rzeczy nie rozumiałem, a mieszkańcy stron, które odwiedzałem, nie zawsze potrafili mi wszystko wyjaśnić. Gdyby nie Zuza i tata, pewnie do dzisiaj nie znałbym odpowiedzi na wiele pytań. Nie zdziw się zatem, że od czasu do czasu będę oddawał im głos. Niech i tobie, Zuza i tata Wombat sami wszystko wyjaśnią, a to, co mają do powiedzenia, może okazać się równie niesamowite jak moje przygody. To jest tylko wstęp do niezwykłych przygód Wombata Maksymiliana. W tej książce pod tytułem Wombat Maksymilian i Królestwo Grzmiącego Smoka zabierze Was na wyprawę w niesamowite miejsce w Himalajach, do królestwa, które naprawdę istnieje. Królestwa, które na mapie możecie odnaleźć pod nazwą Bhutan, ale jeżeli sprawdzicie w Wikipedii, okaże się, że pełna nazwa tego królestwa brzmi właśnie tak. Królestwo Grzmiącego Smoka. I smoki naprawdę istnieją, choć niekoniecznie mają skrzydła, o czym przekona się i Wombat, i wy, wybierając się w podróż udokumentowaną na fotografiach, rysunkach, no i w tej książce znajdziecie jeszcze odciski łapek Wombata, a na nich tajemne kody. Kody, które na stronie internetowej Wombata wombatmaksymilian.pl pozwolą Wam odkryć niespodzianki, mapy, wirtualne spacery, filmy i nagrania dźwiękowe. A wszystko to po to, żebyście naprawdę przenieśli się do najszczęśliwszego państwa na świecie. Tak, tak, Królestwo Grzmiącego Smoka uchodzi za najszczęśliwszy kraj świata.
A władca za jednego z najmądrzejszych, który na koniec roku nie podlicza tylko pieniędzy, ale przede wszystkim szczęście narodowe. No i dużo szczęścia i wspaniałych przygód życzę Wam z Wombatem Maksymilianem, no, na kartach książki. A na co dzień nie musicie wcale daleko teraz wyruszać, jeżeli nie możecie. Możecie natomiast na pewno zwiedzać okolice, a wybrać się w polskie góry albo nad morze, a może po prostu do babci lub do dziadka. I tam właśnie szukać przygód i dokonywać niezwykłych odkryć. A jeżeli to wam nie wystarczy, pamiętajcie o książkach, bo w nich zawsze znajdziecie niesamowite przygody, którym warto poświęcić uwagę. Wombat Maksymilian i ja zachęcamy Was do czytania i życzymy wspaniałych, pełnych przygód wakacji.